<laughs> Nagrywasz? Elo, elo widzowie, jesteśmy dzisiaj z...
Z Zuziulką, dzień dobry.
Będzie kręciła naszym kołem fortuny, jaki outfit się jej wpadnie. No dawaj.
Do szkoły.
Wracamy do szkoły, kochani, i ja wybieram jej outfit i zaraz się widzimy. Elo. Oversize ostrobagi, rozumiecie? Dobra, mamy cały outfit. Yy, ona o niczym nie wie. Nic nie widziała. Prawie.
Nie znam tego buta!
Okej, reveal outfitu. Dobra, dawaj, wychodź. Aha.
Mam plan, żeby każdy tu się bujał. Daję ci zastrzyk dopaminy.
Wraca do szkoły. Ocenkę, jak ona ocenia swój outfit?
dziewięć na dziesięć. Brakuje kurteczki.
No, kurteczki.
Kurteczki. Ale jest, jest świeżo, jest zajebiście.
Widzicie? No, drip, drip. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu.
Tu się buja. Daję ci.
Elo!